Tytuł Chłopcy z ALBATROSA. Znacie Państwo? Dedykacja specjalna dla gospodarza tego magicznego miejsca. Na manewry do San Marka przypłynęła marynarka, przypłynęła hen dalekich sinych mórz. A że karczma była sławna u starego ojca Pawła, więc tu śpieszy cała piątka, wszyscy wraz. I ten pierwszy, co był chudy, i ten drugi, co był rudy, i ten trzeci, co namiętnie wódę chlał. I ten czwarty, ten obdarty, co miał w górę nos zadarty i co z czartem o swą duszę w kości grał. I ten czwarty, ten obdarty, co miał w górę nos zadarty i co z czartem o swą duszę w kości grał. I ten piąty, ten najmłodszy, co w miłości był najsłodszy, co miał oczy jak diamenty czarne dwa. Jak dziewczynie spojrzał w oczy, to od razu zauroczył i mógł wtedy wszystko robić to, co chciał. Pięciu dzielnych wilkołaków z ALBATROSA tych chłopaków, z ALBATROSA, bo tak statek się ich zwał. A miał stary ojciec Paweł córkę wielce niełaskawą, piękną Lili złotowłosą, istny cud. Wtem okropna rzecz się stała, strach powiedzieć, pokochała, zakochała się we wszystkich pięciu wraz. Wtem okropna rzecz się stała, strach powiedzieć, pokochała, zakochała się we wszystkich pięciu wraz. I w tym pierwszym, co był chudy, i w tym drugim, co był rudy, i w tym trzecim, co namiętnie wódę chlał. I w tym czwartym, tym obdartym, co miał w górę nos zadarty i co z czartem o swą duszę w kości grał. I w tym czwartym, tym obdartym, co miał w górę nos zadarty i co z czartem o swą duszę w kości grał. I w tym piątym, tym najmłodszym, co w miłości był najsłodszy, co miał oczy jak diamenty czarne dwa. Jak dziewczynie spojrzał w oczy, to od razu zauroczył i mógł wtedy wszystko robić to, co chciał. Jak dziewczynie spojrzał w oczy, to od razu zauroczył i mógł wtedy wszystko robić to, co chciał. W pięciu dzielnych wilkołakach, z ALBATROSA tych chłopakach, z ALBATROSA, bo tak statek się ich zwał. Odpłynęli chłopcy nagle, znikły w dali białe żagle, płacze Lili, rosi morze słoną łzą.
Wtem z oddali ślą sygnały, że albatros padł na skały i zatonął wraz z załogą całą swą. Wtem z oddali ślą sygnały, że albatros padł na skały i zatonął wraz z załogą całą swą. I z tym pierwszym, co był chudy, z tym drugim, co był rudy, i z tym trzecim, co namiętnie wódę chlał. I z tym czwartym, tym obdartym, co miał w górę nos zadarty i co z czartem o swą duszę w kości grał. I z tym czwartym, tym obdartym, co miał w górę nos zadarty i co z czartem o swą duszę w kości grał. I z tym piątym, tym najmłodszym, co w miłości był najsłodszy, co miał oczy jak diamenty czarne dwa. Jak dziewczynie spojrzał w oczy, to od razu zauroczył i mógł wtedy wszystko robić to, co chciał. Poczepili złotowłosa za chłopcami z Albatrosa, z Albatrosa, bo tak statek się ich zwał. Poczepili złotowłosa za chłopcami z Albatrosa, z Albatrosa, bo tak statek się ich zwał. To była dedykacja specjalna dla Wiktorii.